Jestem teraz w Małym Cichem, koło Poronina, koło Zakopanego. Tu jest wyciąg, tam będzie się wjeżdżało na górę na Skywalka. Coś podobnego jak jest w Czechach. Tam są kasy biletowe. Tam dalej jeszcze jakiś sklep jest poniżej przy stoku. Także nowość. Kilka tygodni, mało ludzi jeszcze jest, ale trzeba to zbadać, jak już się dowiedziałem o tym. No i jestem teraz na wyciągu. Wjeżdżam na górę. Cel wycieczki. Skywalk, wieża. Podobnie jak w Świerdowie Zdroju też taka jest pochylnia i pewnie będzie się kręciło. Tu są takie widoki. O, początkowy etap. No i tutaj szklana podłoga. Widok w dół, pierwszy z tarasów. Końcówka podejścia i stamtąd się przyszło.